Witam, witam serdecznie. Mamy dzień następny, zdaje się środę. Jest godzina 11, jestem po pierwszej sesji terapeutycznej porannej, druga po południu. No i muszę trochę odreagować, bo ludzkie problemy nie są łatwe do przejmowania. Idę do Dworca Dobrych Myśli, tam gdzie są misie i lalki. Chcę się poczuć jak mała dziewczynka, tak samo jak wczoraj. Tylko nie wiem, w lewo czy w prawo mam iść? Chyba w prawo. Muszę sobie nawigację włączyć, bo nie wiem, gdzie dokładnie jestem i w którą stronę najlepiej iść, żeby było jak najszybciej. W każdym razie ja dzisiaj strój wiosenny, jest ciepło, świeci słoneczko, więc idealna pogoda na spacer. Mam nadzieję, że zrobię co najmniej te 5-8 tysięcy kroków. No, zobaczymy. Idziemy, kochani. Trafiłam na bardzo fajną ścieżkę, która prowadzi do centrum. Tutaj mamy jakieś pole namiotowe, jakieś przyczepy kempingowe. Podejrzewam, że tutaj można się rozbić w porze letniej. No a ścieżka bardzo fajna. Ja lubię takie ścieżki. Już słyszę rzekę. Także jestem gdzieś blisko Wisły. No trochę jest błota. Ja dzisiaj jestem w innych butach, co prawda. Tamto jeszcze nie umyte, niestety, nie mam czasu. No i zapomniałam, przyznaję się bez bicia. Więc idę sobie teraz tą leśną ścieżką. Jest dobrze.
Skręć w prawo.
O, nawigacja mi mówi, że mam skręcić w prawo. Gdzie tu jest prawo? Tu nie ma prawo, tu jest jakaś droga prowadząca prosto, ale w prawo. Może chodzi o to, żeby tu nie iść w tą lewo. Okej. O, i pokazuje mi, że bateria słaba, to muszę oszczędzać na Dworzec Dobrej Myśli. A czemu tak? Ładowany był noc, ale ładowarka jakaś taka dziwna, więc muszę się wyłączyć. No i dotarłam, kochani, ale nie wiem, czy nakręcę, bo kończy mi się bateria. Mam tylko 10%. Widzę mi się już. Dworzec Dobrych Myśli, kawiarenka Marzeń. Wejście. Rekordowa kolekcja lalek w strojach regionalnych, historycznych Ewy Jagody Liszki z Katowic. Więc wchodzimy. Mamy tutaj zachęcające wejście. Gdzie my tu jesteśmy? Kawiarenka Marzeń. I same misie. Ojojku, jakie słodziaczki. W różnych strojach ludowych.
Otwarte. No to próbujemy wejść. Tu mamy też miś uszatek, pingwinek. Słowo niedźwiedź wyszyte w różnych językach świata. Światło mi się odbija, nie widać dobrze. Okej.
Ale zobaczę, mamy tam coś, telefon złożyć. Momencik, momencik, zobaczę, włączę telefon.
Jesteśmy w środku, kochani. Oprowadzi mnie pani Iwona, jak mi starczy baterii, jak nie, to będę musiała wrócić jutro. Jesteśmy przy misiach.
Dobrze.
Dobrze, możemy zaczynać.
Już. Witam Panią, jest Pani na Dworcu Dobrych Myśli. Jest to kolekcja pana Bruna Zielonki, która była gromadzona przez ponad 50 lat. I można powiedzieć, że imię Bruno to niedźwiedź brunatny. Pan Bruno, kiedy był małym chłopcem, dostał od swojej babci na urodziny takiego oto misia i go rozpruł, aby dowiedzieć się, co jest w środku. Okazało się, że w środku były trociny, które się wysypały. No Bruno się rozpłakał, a babcia powiedziała, że Bruno, ja ci nie będę kupowała zabawek, jak ty je będziesz niszczył. No i Bruno postanowił, że już żadnego misia nie skrzywdzi. I odtąd zaczął zbierać. W jego kolekcji znajdują się misie z całego świata, z książek, z bajek, z filmów. Można powiedzieć, że gdzie tylko jakaś kolekcja misiowa się pojawia, pan Bruno ją posiada. Są tu szachy misiowe, są puzzle. Naprawdę można je zobaczyć w różnej formie. Oprócz tego okazuje się, że Polska ma 68 miast, które mają w nazwie albo misia, gdzie możemy je tu na tym filarze prześledzić, albo misia w herbie. I tutaj mamy właśnie narysowane, namalowane te wszystkie nasze herby. Oprócz tego mamy malarstwo, czyli tak zwane pastisze malarskie. Są to żarciki malarskie polegające na tym, że są to kopie znanych obrazów świata, z tym, że
No i niestety, kochani, padła mi ta bateria i nie nakręciłam całego Dworca Dobrych Myśli, ale ja tam wrócę, ponieważ rozmawiałam z właścicielem, wspaniały człowiek. Rozmawialiśmy o przyszłości sztuki, emocji, w ogóle jak to się wszystko zaczęło. Ja też powiedziałam, kim jestem. Dostałam takie, a widzicie, dostałam od pana Takie miniaturowe sztalugi mi dał, żebym namalowała sobie swoje misie, bo tam jest pełno misiów, pełno, pełno lalek z każdego rejonu świata i kupiłam sobie lalkę. Taką wyszywanką, taką małą misię. To będzie chyba mała miś, mała miś, mała miś. Także no nie oparłam się, żeby czegoś z tego miejsca nie wziąć. I misie wszelkiego rodzaju. Najmniejszy misio ma 2 mm i jest pod lupą. Są misie plastikowe, szmaciane, porcelanowe, szklane, słomiane, drewniane, rzeźbione, lalki Barbie, lalki z różnych stron świata. No tak żałuję, że nie mogę Wam tego pokazać z moją małą Mi, że mała Mi to jest ta bohaterka chyba z Muminków, nie? Mała Mi. To jest mała misia, ale może być mała Mi. I po prostu miejsce magiczne. Ja się tam po prostu popłakałam ze szczęścia jak mała dziewczynka. I pan Bruno to zobaczył. Mówi, podoba się pani? A ja mówię, strasznie, bardzo cudownie i w ogóle. Także że też musiałam szybko wracać, bo już była pora obiadowa i musiałyśmy obie wracać. Już mam moją koleżankę, no taką fajną, nie? Ona takie długie nogi ma, takie. A ta kuleczka to jest właśnie kuleczka dobrych myśli. Wszystkie misie, które są sprzedawane z tego właśnie materiału, są z kuleczką dobrych myśli. Ja się bardzo cieszę, że któraś z pań, bardzo dziękuję, że mnie nakierowała na tą placówkę, że mogłam ją zobaczyć, zwiedzić i zobaczyć tyle lalek cudownych, poczuć się jak mała dziewczynka. No i jak tam wrócę, to myślę, że już nakręcę. Nawet Katarynka była, pani mi na Katarynce grała. Pani Iwona, która mnie oprowadzała, puściła kawałek muzyki z Katarynki, więc żeśmy razem tam wysłuchały sobie. <laughs> No jestem przeszczęśliwa, że takie miejsca w ogóle są, że istnieją, że są tworzone, są prowadzone przez wspaniałych ludzi. Sama bym takie miejsce chciała prowadzić. Kiedyś Wam mówiłam, że marzy mi się Muzeum Zabawek, ale to jest inwestycja, na którą się chyba nie porwę szybko, bo no, mam swoją pracownię i ona mnie teraz bardzo pochłania i absorbuje. Natomiast Muzeum Zabawek zawsze chyba będzie już w sferze moich marzeń. Może kiedyś, kto to wie, nigdy nic nie wiadomo, co się gdzieś trafi.
człowiekowi i tyle. No. Na razie zróbmy jedno, skończmy szkołę, zacznijmy zajęcia, zróbmy remont pracowni i dopiero będziemy myśleli, co dalej. Znaczy ja będę myślała. Znowu mówię w formie dwuosobowej. Nie wiem, dlaczego tak mam, ale tak mam. Być może utożsamiam się z Wami, że jesteśmy tą grupą wspólną i razem tworzymy ten kanał po prostu. Ja jako twórca, Wy jako widzowie i komentujący, i to po prostu jest wspólnota. Taka moja wspólnota wspaniała i cudowna. Także pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Mała mi też Wam macha. Ha, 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 ha. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.